Inna Historia Świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Pozostajemy w tematyce su- starożytnego Sumeru, w tematyce technologii sumeryjskich bogów. Dzisiaj audycja nietypowa, dlatego że postanowiłem, że nie będę opowiadał, jak to było dotychczas, natomiast przytoczę, przyto- przeczytam mit sumeryjski, który zatytułowany jest Zwycięskie walki Ninurty z górą. Mit bardzo ciekawy, dlatego że ujawniający technologię bogów. W ogóle ja rzadko spotkałem się, żeby w jednym micie było wymienionych tyle technologii wojennych i dlatego postanowiłem właśnie ten mit przeczytać Państwu w tej audycji. Nie, nie chcę, nie chcę opowiadać jakby o tym micie, dlatego że język starożytnych podań jest bardzo trudny, bardzo trudno go streścić i, i odpowiednio ubrać w słowa, dlatego najlepiej, kiedy po prostu się go bezpośrednio przytacza. Mit opowiada o wojnie Ninurty z demonem Asagiem w miejscu, które nazwane jest w micie górą, czyli chodzi o obszar górski, w tym przypadku akurat chodzi o obszar górski i podgórski na północny wschód i na wschód od Mezopotamii. Konkretnie chodzi tu o góry Zagros i część zachodnią płaskowyżu irańskiego. Także y, chciałbym y, ten mit teraz właśnie y, za-, przeczytać. Mam nadzieję, że przypadnie Państwu do gustu. Królu, blasku, którego świetność jest wspaniała, Ninurto, nieporównany, obdarzony siłą najwyższą, Ty, który samodzielnie spustoszyłeś górę, potopie, dusicielu, wytrzymały, rzucający się na kraj buntowniczy. Bohaterze zawsze gotowy do walki. Panie o potężnym ramieniu gotowym do użycia śmiertelnej broni, która kosi jak jęczmień karki buntowników. Urodzony przez księcia o brodzie z lapis lazuli, smoku, potężny jak lew, jak wielki wąż godzący swym językiem, huraganie wybuchający. Ninurto, królu, którego sam Enlil wywyższył. Bohaterze, który chwytasz w niewolę wrogów siecią wojenną. Ninurto, którego groźny cień rozpościera się nad Sumerem. Panie na miejscu niebiańskim, który ze swego tronu przewodzisz innym władcom. Ninurto o słowie niewzruszonym, o decyzjach niepodlegających przedawnieniu.
O mój królu, kiedy niebiosa nasyciły ziemię zielenie, zielenią, Ninurto, ona wydała na świat Asaga, tego nieokrzesanego wojaka, syna, który bez mamki ssał siłę z mleka matczynego i którego żaden ojciec nie wykształcił. Mój królu, mordercą góry jest on, osobnik mężny, o twarzy agresywnej. Ninurto to mężczyzna arogancki, dumny ze swej postury. Ale ja, mój bohaterze podobny do dzikiego byka, ja jestem po twojej stronie. O mój królu, dobrotliwy, w swym mieście, dla twej matki najbardziej zdolny. Wiedz, że Asak połączył się z górą i rozmnożył liczne potomstwo. Tegoż dnia Szarur, broń Pana, rzucił okiem na górę i z wysokości swego króla wykrzyknął. On im zagroził swymi zębami smoka, ogołocił górę z drzew, a bogowie tych miast poddali się jego władzy. Król, królu mój, on sam natychmiast wyniósł się na tron i nie próżnuje. On też po, poważył się wyrokować o sprawach kraju Sumeru jak ty, panie Ninurto. A nikt wobec blasku Asaga nie odważył się podnieść nań ręki. Asag dzień po dniu przyłączał nowe terytoria pod swą władzę, tymczasem ty narzuciłeś mu pręgierz bogów. O koziorożcu niebiański, który zdeptałeś sandałami górę. Ninurto, synu Enlila, kto mógłby cię, ci się oprzeć? Tymczasem Asag powstający i potężny wymknął się spod kontroli. Hałasy jego armii dochodziły bez przerwy, zanim spostrzeżono jego żołnierzy. Wielkie były jego siły, żadna broń nie mogła zachwiać nimi. Ninurto ani topór, ani najbardziej celna strzała nie trafiły w jego ciało. Nigdy nie miałeś przed sobą takiego przeciwnika jak on. O panie, obejmujący ramionami wzniosłe boskie prawa M E, splendorze i radości bogów. Byku o postaci wielkiego tura, o solidnych kościach, on Asak jest mądry. Pan wydał wtedy taki okrzyk, że niebiosa zadrżały, ziemia przypadła mu do nóg. Enlil wystraszony pogrążył się w niepokoju i opuścił Ekur, aż góra rozpadła się, dzień stał się czarny, Anuna drżeli. Bohater uderzył się pięściami w uda. Anuna rozproszyli się. Anuna, podobni owcom, zniknęli za horyzontem. Stojąc, Pan dotknął niebios i kiedy Ninurta wyruszył do walki, każdy ruch jego piersi wynosił sześćdziesiąt mil.
Przeciw krajowi zbunta- zbuntowanemu on był niszczącą burzą. Dosiadł ośmiu wiatrów. Jego ramiona upodobniły się do długiej włóczni, a jego śmiertelna broń przeciw górze rozwarła swą paszczę. Podczas gdy jego maczuga stawiła czoło wszystkim wrogom, on podniósł zły wiatr i burzę i obarczył je rozpętaniem potopu. Huragan niepowstrzymany, olbrzymi, szedł jak przednia straż bohatera. On poruszył kurz ziemi i dał mu opadać. Wzniesienia i wgłębienia, wszystko zrównywał, zasypywał doły. Dawał spadać gorącym żarom, palić się ogniom i ogniem ludzi palić. On wyrwał pnie najwyższych drzew i zrównywał lasy z ziemią. Ziemia ochraniała rękami swe wnętrzności, wydając rozdzierające jęki. Tygrys kłębił się hałaśliwie, pełen szlamu i zgnilizny. Ninurta na swym statku Makarnunante rzucił się do walki. Ludzie na dole nie, wie, nie wiedzieli, dokąd iść, rzucali się na mury. Ptaki lecąc próbowały unieść głowy, ale ich skrzydła ciągnęły. E, ciągnęły się po ziemi. Ryby oparzone gorącem otchłani łapały powietrze pyszczkami. Bydło stepu zmieniło się w polana i płonęło jak szarańcza. To była powódź niszcząca, która zniweczyła górę. Bohater Ninurta w krainie zbuntowanej szedł dalej, nie szczędząc nikogo. Zabił posłańców góry i zdemolował miasta. Bił po głowach ich wolarzy, jak latające motyle. Związał ręce buntowników sznurami jak wiązki sitowia. Aż w przerażeniu rzucali się głowami na mury. Żadne światła nie świeciły więcej na górze. Ludzie wyciągali szyję, dyszeli piersiami. Nadal byli chorzy, przyciskając ręce do piersi, przeklinając swą ziemię, a dzień narodzin Asaga uważając za zgubny. Na kraj zbuntowany pan rozlał truciznę żółci, gorycz i złość raniły mu serce. Powstając jak olbrzymia fala, rzucił się na zebranych wrogów. Swej broni o głowie lwa uradował serce. Wtedy Szarur wzleciał jak ptak i traktuj, tratując górę nogami, rozpostarł skrzydła, aby wziąć w niewolę niesfornych. I krążył po niebie, aby zbadać sytuację. Ktoś wyszedł mu naprzeciw i przyniósł posłanie od Asaga. Niestrudzony, który nigdy nie spocznie, którego skrzydła niosą powódź. Szarur doniósł panu Ninurcie wieści o stanie spraw na górze. Przekazał słowo posłowi decyzję góry i odkrył panu Ninurcie intencje ludzi z góry. Wyłożył jasno to, co mu mówiono o Asagu. Bohaterze, uważaj, powiedział z troską.
Broń, kochając go, uścisnęła go za szyję i Szarur skierował do pana Ninurty taką mowę. Bohaterze, mistrzu od sideł i pułapek wojennych, Ninurto, królu, mistrzu broni niebiańskiej, której ciosu wróg nie może uniknąć. Burzo pustosząca, która szalejesz nad krainą zbuntowaną, falą niszcząca plony. Królu, ty rzucałeś spojrzenia na bitwę, ty je pędziłeś przed frontem. Ninurto, po zebraniu trupów, jak w sieć wojenną, po wzniesieniu ołtarza. Oczyść włócznię i buławę, panie niebia- niebiański, dusicielu. Nie krzyżuj broni w święto młodzieńców. Nie podnoś ramienia w tańcu Inany. Bohaterze o rogach rozłożystych jak sierp księżyca, ty, który gwarantujesz długie życie władcy kraju Sumeru. Ty, który przez swą olbrzymią, wysoką moc otwierasz niebo. Przypływie morza, który zalewa wybrzeża, Ninurto, przerażający panie, który rzuciłeś się przeciw górze. Wielki bohaterze nie mający sobie równego. Czy mógłbyś wytrzymać cios Asaga? Nie wysyłaj tych swych twych oddziałów na górę, Ninurto, ale bohater, syn i duma swego ojca, mędrzec w wyniku głębokiego namysłu, pan Ninurta, syn Enlila o wielkim rozumie, który słucha tajem, tajemnych rad, uniósł nogę i dosiadł onagra. Połączył oddziały swych żołnierzy i rozpostarł swój cień niezmierzony na górę. I przeciw jej mieszkańcom poszedł, jak osiągnął granicę, szedł na czele do kraju zbuntowanego. On dał rozkaz swej włóczni i ona sama stanęła u jego boku. Pan dał rozkaz swej maczudze i ona skierowała się do jego pasa. Potem bohater pośpieszył do walki, wypełniając swą mocą niebo i ziemię. Nastawił włócznię i tarczę. Góra runęła i spłaszczyła się przed masą wojennych oddziałów Ninurty. Kiedy bohater przypasywał swoją broń, słońce nie świeciło, księżyc nie wracał. Gdy Ninurta szedł na ku górze, stało się ciemno, dzień był jak smoła. Wtedy na froncie walki Asag rzucił się na niego, ciągnąc za sobą niebo zamiast maczugi. Czołgał się głową przy ziemi jak wąż. To znów jak wściekły pies skakał na wroga, chcąc go zabić, z potem płynącym po bokach. Asag zwalił się jak mur na Ninurtę, syna Enlila, wydając ochrypłe wrzaski jak w dzień pogromu. Podobny do olbrzymiego węża syczał na kraj. Potem osuszył wody góry i wyrwał z ziemi tamaryszki, darł ciało ziemi i pokrył je bolesnymi ranami. Podłożył ogień w kanałach, niebo skąpał krwią, on podziurawił ciała i rozpędził ludność. W tym czasie pola stały się czarne jak popiół, a cały horyzont czerwienił się jak purpura. Tak tam było. Bóg An był wstrząśnięty, skulił się, ochraniając brzuch rękami. Enlil cały drżący krył się w zakątku, a Nuna kulili się przy murach. Świątynia przestraszona jęczała jak gołębie.
Enlil, wielka góra, zaczął wołać do Ninlil. O moja małżonko, kto mnie podtrzyma, jeśli mego syna już tam nie ma? Pan, Duma Ekur, który narzuca potężny pręgierz na wrogów swego ojca. Broń kochająca pana, posłuszna swemu królowi. Szarur dla swego pana Ninurty. Udał się do Nibru, aby donieść Enlilowi, na jakie niebezpieczeństwo wystawił się Ninurta. Burza szalejąca od góry otoczyła syna Enlila jak tkaniną i wyrwała jak drzewo. Mój syn powstanie pełen radości i pocieszy się i odetchnie. Na wrogów Ninurty spuszczę straszne burze. Zachwycony siłą jego ramienia, oto moje instrukcje, zanieś mu to posłanie. Ludzie moi będą liczni. Wody nie zaleją tych, którzy otwarcie są po mojej stronie. Niech wiatr, kiedy wody rozdzielą się na pola, ludność nie zmniejszy się. On sam niech, niech mnie nie pozbawi potomności. Niech mnie Enlilowi sprawi, że nie przepadną wszystkie rodzaje, które ja stworzyłem i uruchomiłem. Broń Szarur, uspokojony, uderzył się pięściami po udach. Potem pobiegł pospiesznie i wszedł do kraju zbuntowanego, aby donieść cały radosny posłanie dla pana Ninurty. Oto, mój królu, co mi powiedział twój ojciec Enlil, który cię kocha. Podczas gdy pełen złości potop rzuci się na wroga, on Ninurta chwyci Asaga za ramię i przebije mu wątrobę, po czym mój syn niech przyjdzie z nim do Ekur. Burza idzie na kraj zbuntowany i zmiażdży górę jak na mąkę. Ninurta, pięść Enlila, rzuci się tam bez zwłoki, bez zwłoki. Mój królu, na szańcu z ubitej ziemi Asag zbudował ścianę. Jak jego mocne miejsce jest, jak pod, jest tak podwyższone, że nie można go dosięgnąć. On nie hamuje wcale swej furii. On szedł na czele przeciw tobie, któż o tym nie wie? Zły wiatr na czele marszu. Mój królu, walki wręcz i pałki musisz użyć. Ninurta więc obrócił się ku górze swą broń i ostrza strzał godził włócznią górę. Szarur skierował burzę aż do nieba. Ludność rozproszył. Jak dzikie, kąsające zwierzę, on Ninurta rozszarpał górę. W swej goryczy zniszczył całkowicie miasta. Jego broń tłukąca postawiła górę w ogniu. Broń o twardym uzębieniu starła na proch czaszki. Jego topór patroszący wnętrzności zgrzytał zębami. I kiedy zatknął włócznię w ziemię, jej szczeliny wypełniły się krwią, a psy chłeptały ją jak mleko w kraju zbuntowanym. Wrogowie przejęci krzyczeli do małżonek i dzieci. Wy nie podnosiliście rąk przeciw panu, Ninurcie. Broń zasłoniła kurzem górę, ale nic nie zachwiało sercem Asaga.
Szarur, obejmując rękami szyję Ninurty, rzekł: Bohaterze, jaka rzecz nadzwyczajna ciebie oczekuje? Nie będziesz mógł dosięgnąć samego wiatru północnego góry. Ninurto, panie, syn Enlila, on jest ciężki jak burza. On jest jak guz ropiejący i niedobry. On jest obrzydliwy jak trąd na twarzy. Panie, jego słowo jest przebiegłe, nic od ciebie on nie bierze do serca. Ninurto, on na górze pędzi przed sobą onagry. Jego straszny blask sprawia wirowanie kurzu i spadanie czerepów jak ulewy. W kraju zbuntowanym jest jak lew o zębach twardych. Nikt nie może go złapać. Po zniszczeniu wszystkiego przez wiatr północny, tam owczarnie zostały zareglowane przez demona Lila, a z ziemi wysuszył wodę. Jego burza niszcząca pozbawiła ludzi życia. Nie znajdują oni wyjścia wobec wroga, który nie ma serca. Najwyższy bohaterze, panie, zawróć, szeptał Szarur. Ale pan dalej krzyczał ku górze, nie przerywając wrzasków. Bohater na krzyki kraju zbuntowanego nie zwracał uwagi. Wszystko to, co Asak zrobił przewrotnym, on zniweczył. Ninurta zmiażdżył karki wszystkim wrogom i góra płakała. Pan jak żołnierz przy grabieży, mówiący chcę grabić, kręcił się wszędzie. Asak z góry jak ptak drapieżny ciskał na niego wściekłe spojrzenia, zmuszając kraj zbuntowany do milczenia i bezruchu. Ale Ninurta zbliżył się do wroga, otoczył jak falą, a kiedy dalej blask straszliwy Asaga nie ustępował, on Ninurta zszedł na dół. Zszedł na dół, potem wycelował do góry. Jak wodą nie potrząsał, rozpraszał na górę. Jak wodą nią potrząsał, rozpraszał na górę. Plewił jak sitowie, wyrywał jak trzciny. Potem Ninurta świetnością swą pokrył kraj, przygniótł, przygniótł Asaga jak spalony jęczmień, pozbawił go męskości. Pokawałkował jak stosy rozbitych cegieł. Jak garncarz swe węgle, on go zebrał w stos jak mąkę. Ułożył go jak klepisko, jak roztarte błoto. W ten sposób bohater osiągnął pragnienie swego serca. Wtedy Ninurta pan, syn Enlila, odetchnął z ulgą. Na górze, gdzie dzień chylił się ku końcowi, Bóg Utu pozdrowił Ninurtę. Potem pan oczyścił w wodzie pas i maczugę, zmył krew z ubrania, wytarł pot z głowy i wydał okrzyk nad trupem Asaga. Uczynił zeń szczątek, jak kawałek czegoś toczonego przez falę. Bogowie kraju Sumeru przyszli do Ninurty i jak wyczerpane onagry przypadli do jego nóg, aby wyrazić pochwałę waleczności pana. Dla Ninurty, syna Enlila, klaskali w ręce, pozdrawiając go. Szarur z wysokości skierował do swego króla taką pochwałę. Panie, majestatyczne, majestatyczne drzewo Mes, rosnące na nawodnionym polu, kto tobie dorówna, bohaterze?
Wielka broń postawioną dla odpoczynku w kącie Ninurta tak pobłogosławił. Wielka walko, która ujarzmiłaś kraj, ulewo powalająca wrogów, pod takim imieniem będziesz sławiona na górze. W tym czasie woda ożywiająca jeszcze nie wyszła z ziemi, nie, w, nie wpłynęła na pole, ponieważ przemieniona w lód w czasie jego topnienia przyniosła zniszczenie góry. Wskutek tego bogowie kraju zmuszeni byli do ciężkiej pracy. Musieli nosić motyki i kosze, to była ich praca pańszczyźniana. Nie było w domach ludzi robotników do wynajęcia. Tygrys, choć przy najwyższym stanie wód, nie wylewał jeszcze na pola. Jego ujście jeszcze nie kończyło się w morzu, nie przynosił słodkiej wody. I nie ładowano zbiorów na jego nabrzeżu. Panował straszny głód, nic jeszcze nie obrodziło. Nikt nie czyścił kanałów, nikt nie wybierał mułu. Także wskutek braku drenażu gleby uprawne były przesiąknięte wodą. Ponieważ nie kopano bruzd, jęczmień rozsiewano to tu, to tam. Wtedy Pan zaprzągł swój wielki rozum. Ninurta, syn Enlila, rozpoczął realizację arcydzieła. Na górze ułożył stos kamienie i rozpościerając ramiona jak gęstą chmurę przechodzącą przez niebo, zagrodził w ten sposób front kraju Sumeru jak wysokim murem i umieścił zaporę na horyzoncie ziemskim. Bohater z wielką zdolnością ujął w tamy wszystkie miasta, blokując kamieniami potężne wody. Od tego czasu wody nie podnosiły się z kraju na górę. Ninurta zebrał wszystko, co było rozproszone. Wody, które utworzyły na górze oddzielne jeziora, zebrał razem i skierował do Tygrysu, aby zwilżyły w wylewach wiosennych pola uprawne. Od tego czasu wszystko we wszechświecie, król kraju Sumeru, wszystko do krańców ziemi radowało się z dobroci pana Ninurty. Na polach uprawnych wprowadził zasiewy jęczmienia różnobarwnego. Ogrodom i sadom umożliwił wydawanie owoców i wypełnił silosy stosami ziarna. Poza krajem Sumeru pan założył domy handlowe. W ten sposób spełnił wszystkie życzenia bogów, którzy na wyścigi głosili chwałę, głosili chwałę ojca Ninurty, Enlila. To tyle, jeżeli chodzi o mit. Jak mogliśmy się więc przekonać, w micie zawarto bardzo dużo opisów technologii bogów, które przyczyniły się w niekwestionowany sposób do zaburzenia równowagi nie tylko funkcjonowania ludzi w miastach, ale do zachwiania równowagi całej natury. Ogromne zniszczenia wyrządziła wojna Ninurty z Asagiem.
Tak na koniec powiem jeszcze tylko tyle, że jeżeli analizujemy sztukę sumeryjską, to niejednokrotnie odnajdujemy tam pojazdy latające. Czasami przedstawiane są one, one jako typowe, takie bojowe maszyny. I oczywiście nie jest to, nie jest to żaden przypadek, dlatego że sami Sumerowie opisywali takie wojny w swoich pismach, w swojej literaturze. Oczywiście ciężko jednoznacznie określić, dosłownie powiedzieć, jakie to były te pojazdy, prawda? Ciężko jednoznacznie zinterpretować ten mit, natomiast no, nie ulega wątpliwości, że mm, stosowano technologię, która wyrządzała, potrafiła wyrządzić ogromne szkody, która była kompletnie obca dla zwykłych ludzi. Mam nadzieję, że ta audycja przypadła Państwu do gustu. To wszystko dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia następnym razem.